5. Edycja programu The Voice of Poland zakończyła się triumfem młodej dziewczyny z Aleksandrowa. Dopiero po pewnym czasie opowiedziała, co spotkało ją po zakończeniu nagrań. Aleksandra Nizio wygrała The Voice, jednak nie nagrała płyty. Aleksandra Nizio wzięła udział w 5 edycji The Voice of Poland. Z powodu barwy i siły głosu okrzyknięto ją z miejsca polską Adelę. Utalentowana dziewczyna szybko trafiła do drużyny Justyny Steczkowskiej, by szlifować swoje umiejętności. Po wygraniu programu słuch o niej zaginął, nagrała jedynie singiel Kuloodporna. A wydanie płyty na 2018 roku stanęło pod znakiem zapytania. Wygrywając program, byłam przekonana, że złapałam Pana Boga za nogi. A okazało się, że go złapałam za malutki palec i bardzo kurczowo się tego trzymałam. Świat, do którego trafiłam, bardzo szybko pędził i musiałam się go nauczyć od początku do końca, opowiadała Aleksandra Nizio w rozmowie z dziennikarzami z Dzień Dobry TVN. Okazało się, że wytwórnia, z którą The Voice of Poland miało umowę i która miała produkować jej utwory, narzuciła jej warunki i wizje zupełnie sprzeczne z wizją artystki i jej osobowością. Wytwórnia pracująca ze stacją chciała zmienić ją na siłę. Dalsza część tekstu pod galerią. Cieszę się, że nikt mi już nie mówi, co i jak mam robić, jak mam wyglądać. Czy mam być szczupła, śpiewać wysoko czy nisko, bo bardzo długo słuchałam, że mój głos jest za mocny, nazbyt chrypliwy i muszę być kolejną czyjąś kopią, czego nie chciałam. Bardzo chcę pokazać, że jestem Nizio i jestem świadomą artystką, która rzeczywiście pojawia się i znika, ale jak już się pojawia, to narobi trochę zamieszania, mówiła Aleksandra Nizio w rozmowie z portalem All About Music. Internauci najbardziej zaniepokoili się tym, że wytwórnia chciała zaingerować w wygląd dziewczyny. Jak się okazało, zwyciężczyni The Voice wcale nie musiała słuchać rozkazów osób będących od niej wyżej, by realizować swoje artystyczne plany. Sama zdecydowała się schudnąć, 40 kg w 5 lat, a przede wszystkim sama odpowiada za swoje nagrania, single i teledyski.
Woli realizować materiał w zgodzie ze sobą, a nie w pośpiechu, pod przymusem i na fali panujących trendów. Źródło: Interia, Pudelek. Następny artykuł.